Halo, z Allianz Arena witają Państwa Dariusz Szpakowski,
I Włodzimierz Szaranowicz.
Filip Lahm teraz. Włodek, co można powiedzieć o dzisiejszym meczu?
Na razie krótko, nie widzę tutaj faworyta.
Marchisio. Asamoah. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Badstuber. Javi Martinez. Lahm. A szkoda, nie udało się. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca. Vidal. Andrea Pirlo. Podał do partnera. Kroos. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Ładna wymiana. Cudownie dograł. Dobrze interweniował. Jest zawodnik na czystej pozycji. No, nie dał się bramkarz pokonać. Świetne wyczucie.
Brawa za tę akcję, to było ofiarne, odważne wejście.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Brawo, ładnie podał. I... I sędzia przyznaje rzut rożny dla Bayernu. Wywalczyli kolejny rzut rożny. Podał ją. Dośrodkował. Powstrzymana akcja przez rywala. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? No, zastanawia się, czy nie strzelać. Wspaniała wrzutka. Obrona wybiła piłkę. No, troszkę przestraszony, ale zdołał wybić piłkę poza boisko. Marchisio. Vidal. Na nim mogą polegać. Ambitny, zaangażowany, walczący od początku do końca. I brawa dla Bayernu. Ładny przechwyt. Nic nie wyszło z tego kontrataku. Vidal. Nie dał rady obrońca. O to chodziło!
Rzeczywiście dobre podanie. Wspaniała okazja! Obrońca dobrze interweniował. Dobra główka! Coś niesamowitego, ale obrona! No, błysnął teraz klasą i Schweinsteiger. Vidal. Vucinic. Juve zdecydowanie w ataku. Ślizgiem chce przerwać akcję. Javi Martinez. Robben. To musi być gol! No, strzela i mamy gola, proszę państwa. No, uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Vucinic. Marchisio. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą. Doskonale zagrał. Nie udało się. Wybita piłka przez przeciwnika. Marchisio. Ryzykownie, ale udanie. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. A teraz przy piłce Robben. Andrea Pirlo. Vidal. Jest szansa dla Juventusu. Popatrzmy. Jest okazja. Gol. No i mamy remis. Kroos. A teraz Schweinsteiger. I zacznie Bayern Monachium od rzutu z autu. Kroos. Było gorąco, ale obrona ma chłodny umysł. No, potwierdza, że ma predyspozycję. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Teraz Lahm. Vucinic. Asamoah. Lahm. Ribery. Ładnie piętą dograł.
No, ucieka obrońcy. Nerwowo, ale wybija. Bayern Monachium od linii bocznej. Kroos. Ależ walka o piłkę. Jest szansa. Niesamowite, pudłuje.
Ależ miał znakomite podanie.
Po tym jak piłka opuściła boisko, wznowi bramkarz. Marchisio. Vidal. Już partner pokazuje się, by można było podać. Juventus. Dobra okazja. I za chwilę Juventus z rzutu rożnego. Oddał strzał głową. Była szansa, by zdobyć przewagę w tym spotkaniu.
Akcja zapowiadała się fantastycznie, ale nadal mamy remis. Widać, że ćwiczyli ten fragment na treningach. Obrona była zagubiona, jednak i tym razem nie zdobyli gola.
Gomez. O, udało mu się ładnie podać. Ale znakomicie! Do przerwy jeden do jednego. Przed nami przerwa. Oba zespoły nie rozstrzygnęły losów tego pojedynku w pierwszej połowie.
Może coś się zmieni w drugiej, ale obie grają dzisiaj wyjątkowo dobrze.
Vucinic. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Javi Martinez. Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Piłka przechwycona przez Pirlo. Jest szansa na kontratak. Znakomita interwencja, to wymagało dużych umiejętności.
Ale też doskonałej oceny sytuacji. Ależ wspaniała interwencja. On ciągle sam broni remisu.
Już blisko pola karnego. Czy szansa? Dzięki tej bramce prowadzą. Ależ bramka Włodek.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja. Ależ piękne podanie. Uderzenie, obronił, nie złapał, piłka w grze. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki.
Gomez. Ależ przytomne zagranie obrońców. To było przejęcie kluczowego podania. Teraz Asamoah. Vucinic. Piękne podanie. Groźnie, ale zdążyli na czas. Dobra pozycja do oddania strzału. Znakomicie ze skrzydła. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Gomez. Obrońca zdecydował się na strzał. Aj, nie trafia.
Musi być rozczarowany, dostał piłkę prosto na nogę.
Barzagli. Andrea Pirlo. Marchisio. Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało. Robben! Dostrzegł partnera. Uderza! Uderzył, obronił, ale jest szansa na dobitkę. Czy wykorzystają szansę? Ależ tam się przedarł! Nie udało się tym razem uciec z piłką. Próbował, ale stracił piłkę. Świetne podanie. Blisko pole karne, może strzelać. Strzela! Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Vidal. Ładna wymiana. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Nie ma gola. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Juventusu. Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera. Decyduje się na zmianę. Głową w kierunku bramki. Nie wiem, czy to, co zrobił, można nazwać strzałem.
Raczej piłka odbiła się od jego głowy, niż on ją strzelił. Dobrze rozegrali rzut rożny, ale strzał fatalny.
Śmiała decyzja trenera, podwójna zmiana. Juve zdecydowanie w ataku. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Ribery.
Wspaniale przechwycił. Precyzyjne podanie. Uwaga, może być groźnie. No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś... Mocne uderzenie głową. Ach, szkoda, nie udało się skierować piłki do siatki.
Mógł precyzyjnie uderzyć.
Mamy statystyki, widzimy, która z drużyn częściej była przy piłce. Muller. No, widać, jak bardzo jest wytrzymały.
To prawdziwa podpora drużyny.
Ładne podanie. Gomez. No, może być groźnie. Czy to wykorzysta? Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. No, wyręczył teraz bramkarza. Może dośrodkować. Jest dośrodkowanie. Nie podążyli partnerzy za akcją. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. Dobrze dograł. Marchisio. Bardzo dobre podanie. Oddaje strzał. Ribery. Podanie w pole karne. Ależ wolej. A wyraźnie piłkę wybija obrońca w panice. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Shaqiri. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Dobrze, atakujący zawodnik ma teraz świetna interwencja.
Naprawdę rewelacyjnie dziś broni.
Ależ ładne techniczne zagranie. Celnie do partnera. Mają szansę na kontratak. Ładnie dograł. Dobra okazja! Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Dość nerwowe wybicie, ale najważniejsze, że skuteczne. Marchisio. Vucinic. Świetnie podciął. Bayern Monachium zwycięzcą w dzisiejszym meczu. Zwycięstwo w meczu towarzyskim na pewno daje pewien komfort psychiczny.
Mam nadzieję, że ta wygrana pozwoli zespołowi złapać wiatr w żagle.